Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj witam was z kamerą Logitech C920, czyli kamerą internetową przeznaczoną do kamerowania internetowego. Zamówiłem sobie ją wczoraj o godzinie którejś tam, chyba 18 i o dziwo przyszła dzisiaj rano, czyli zamówiłem ją w sumie we wtorek o godzinie 18, przyszła w środę o godzinie 12, co naprawdę mnie zdziwiło, bo zeszło przynajmniej 2 dni. Duńska poczta mnie dzisiaj zadziwiła, naprawdę dziękuję bardzo, tak. Kamera jest jedną z lepszych kamer, która nagrywa w rozdzielczości 1920 na 1080, czyli Full HD. Tak samo robi zdjęcia w Full HD i ma 15 megapikseli. Mi w sumie chodziło o to, żeby była ona dobra, żeby była wystarczająco taka, żebym nie musiał używać tej kamery, która mam tutaj, o, czekajcie, odłączę ją, o, tej kamery. Ona też jest dobra w swoim stylu, ale nie nagrywa w tylu FPS-ach, ilu ja bym chciał, bo zazwyczaj jak nagrywałem w materiał w 30 FPS-ach, to nagrywa chyba w 25. To musiałem czasami przesuwać dźwięk, żeby dopasować to do obrazu, co mnie bardzo wnerwiało, co mnie bardzo wkurzało. I tak samo kamerą taką od PlayStation nie mogłem nagrywać obrazu, w ogóle zrzucać obrazu z programu, który PlayStation oferuje do podłączenia tego jako do komputera, jako kamery internetowej, więc ta kamera też odpada i ona też była taka gówniana, za każdym razem musiałem ustawiać, żeby łapało tego green screena z tyłu mnie, na live'ach przynajmniej. Więc cieszę się, że kupiłem sobie teraz takie coś, za chwilę ją odpakujemy w unboxingu! Dziękuję. A nie unboxingu, tak jak to powiedziałem wcześniej, mnie zjechaliście za to. No ale okej. Coś jeszcze mogę o niej powiedzieć? Ma dwa mikrofony, tak jak tutaj widać, dwa mikrofony stereo. Ma genialny autofokus, przynajmniej tak jak widziałem na niektórych recenzjach, unboxingach, nie wiem. Nie wiem, ale naprawdę autofokus ma bodajże naprawdę, naprawdę niezły. No, to bierzemy się za rozpakowywanie, co raczej nie będzie takie trudne, mam tutaj ze sobą mój nóż oczywiście. Przecinamy tylko tutaj o takie małe...
Albo wiecie co, może zrobię inaczej, jakbym chciał kiedyś ją oddać. Raz mi się udało tak rozwalić pudełko, że po prostu... A walić to, nie chce mi się z tym bawić, o.
O wiele łatwiej poszło, dobra jest.
Dobra, lepiej nie popsuć pudełka, naprawdę, lepiej nie popsuć pudełka, bo potem będą trudności, naprawdę, jak mi się coś nie spodoba. Jeszcze sobie przeciąłem to, więc trudno, dobra.
Tak wygląda ona w środku, tak wygląda ona z drugiej strony. W zestawie oczywiście mamy kamerę. Otworzę to jakoś? Da się to otworzyć? Czy to trzeba jakoś magicznie... Nie, dobra jest, wyszło. Wyszła. Mamy tutaj instrukcję. Kto czyta instrukcję? No na pewno nie ja. Jest tutaj płytka? Jest płytka. Nie, to jest instrukcja. Nie ma żadnej płytki, nie ma oprogramowania, trzeba ściągnąć z internetu. To jest dosyć logiczne, tak właśnie jest, tak działa właśnie Logitech. Chociaż do słuchawek moich G...
Jakiś tam, nie pamiętam nazwy. Była płytka jakaś tam też. I tak samo do mojego Logitechowego kontrolera Rumble też była płytka jakaś tam, której chyba nie użyłem nawet, bo ściągnąłem z internetu oczywiście. Proszę bardzo, tak ona wygląda. Tak kamera wygląda na zewnątrz z kabelkiem o długości, niech zgadnę, około pewnie 2 metrów. Tak to zazwyczaj jest. Jeszcze ma tutaj takie gówienko.
Czekajcie, jak to teraz odpakować? Tutaj trzeba odtentegować to. Dziękuję bardzo.
Jezu, jak ja się kompletnie nie nadaję do unboxingów!
Dziękuję. O, pięknie, dobra, dobra, wszystko zrobione ładnie. No, o. O, o.
O, jaka piękna kamera. Tak. Dobra, za chwilę sprawdzimy sobie, jak ona ogólnie nagrywa, jak to wygląda, jak ona nagrywa. O co w niej chodzi i jak ona działa. I co się robi, gdy ona działa i jak ona wygląda, jak ona działa. Więc życzcie mi szczęścia, żeby mi się to udało. No dobrze, ludziska, jesteśmy teraz już przy komputerze. Mamy przed sobą program Logitecha, czyli Webcam Software. I sprawdzimy sobie, jak ogólnie ta kamera działa, jak działa jej fokus, jak działa jej śledzenie twarzy, ponieważ ma taką opcję, jak działają jakieś tam efekty, o ile będzie dało się włączyć i jak ogólnie ona wygląda w porównaniu do mojej starej kamery, czyli JVC HD EVERIO. EVERIO. Nie wiem, jak to się do cholery mówi, więc nie mówcie mi, że powiedziałem coś źle, bo nie wiem, jak to się mówi i nie chcę mi się tego sprawdzać. Sprawdzimy sobie też, jak działa ona na green screenie i jak ogólnie wygląda. No to takie normalne, takie małe testy sobie zrobimy i zobaczymy, która jest lepsza. Kamerę jeszcze jedną, albowiem moją starą jeszcze, znaczy nie, dobra, nie starą, bardziej kamerę od PlayStation, czyli PlayStation Eye, chyba tak to się nazywa dokładnie, którą nagrywałem na live'ach. Zobaczymy, jakie jest porównanie pomiędzy tą kamerą, czyli Logitechem, a zwykłą PlayStation, kamerą od PlayStation, no tak dokładnie, no. Weźmiemy sobie szybkie przechwytywanie i tutaj mamy obraz na żywo. Cześć, to ja. PlayStation, no chyba porównanie jest proste i bardzo to wygląda byle jak, prawda? Byle jak, no nie da się powiedzieć, że nie. A powiem, nagrywam i tak i tak to w 720p, ponieważ nie mogę w 1080p, chociaż to jest sprawdzałem, widzicie, ile sprawdzałem. Więc pokażę wam kamerę 720p. Nie mam monitora na 1900, bo mam po prostu za mały monitor, no i tyle. Więc po prostu tą kamerą od PlayStation nie będziemy się zajmować, ponieważ jest ona po prostu dupna. I tyle. I koniec. Dobra, wyłączamy, jest ok.
Na początek sprawdzimy sobie śledzenie twarzy, ale to jest możliwe tylko i wyłącznie na 480p chyba, czyż nie? Tak, bo teraz tego włączyć nie mogę. Przybliżyć mogę, ale nie mogę włączyć. Na 700, na 480, na 480p można. I teraz zobaczycie, jak to działa. Czekajcie. Włączę wam to może... Albo w sumie dobra, niech będzie sobie tak, jak teraz jest. Tak o, ja się trochę odsunę i przesunę twarz. To kamera pojedzie za mną. I znowu przesunę twarz. Ona oczywiście się tutaj nie rusza, ona po prostu manipuluje tym obrazem, tak samo jak my możemy manipulować obrazem poprzez naciskanie tych tutaj klawiszy, tylko że teraz ja nie mogę ich naciskać, bo mam włączone śledzenie twarzy i ogólnie muszę przybliżyć jeszcze, żeby to zrobić. Ale ona działa na takiej samej zasadzie i tak to fajnie działa. I koniec, koniec, dobra. To było śledzenie twarzy. Tutaj mamy autofokus, który też widzieliście, że się zmieniał, jak ruszałem twarzą. Możemy sobie po prostu się nim pobawić.
Nie widać, nie widać, nie widać, widać, nie widać, widać, nie widać, widać, dobra.
Koniec zabawy. Mamy też opcje zaawansowane, w których możemy ustawić ostrość, znaczy nie ostrość, tylko jasność, kolory, kontrast, równowagę bieli, wzmocnienie. Nie będę wam tego wszystkiego pokazywał, pokażę wam tylko tutaj intensywność kolorów. To jest tak, że mogę być bardziej kolorowy, żeby green screen za mną był jeszcze bardziej kolorowy i żeby jeszcze bardziej go wykrywało, to jest super po prostu. Możemy bawić się też kontrastem, ale to nas zbytnio nie bawi. I jasnością, co też nas zbytnio nie bawi. I co? No tylko mogę dać tutaj ewentualnie troszeczkę koloru do przodu i tyle, bo to bardziej się przydaje. Tutaj mamy oczywiście jeszcze ruszanie kamerą, możemy przybliżyć sobie, sami poruszać jak chcemy. Jak nie chcemy, to nie możemy, znaczy możemy, ale nie chcemy. I tyle w sumie, no cała filozofia całej tej kamery, prawda? Nie da się powiedzieć, że nie. Oddalamy na full, zapisz, klikamy tutaj 720p i sprawdzimy sobie, jak to wygląda w porównaniu do mojej starej kamery, czyli tego JVC i tyle. Dobra, to ja włączam to nagrywanie i my się przenosimy na kamery i porównamy sobie wszystko, ostrość i green screena i jakość. Na 3. Raz, dwa, trzy. No dobra, jesteśmy teraz już na kamerach, czyli to jest kamera Logitech, aktualna kamera to Logitech. Sprawdzimy sobie jakość wideo pomiędzy tą kamerą a kamerą zwykłą moją. Więc tak, za chwilę przeniesiemy się na tamtą, oczywiście ona będzie trochę przybliżona, bo ona inaczej łapie obraz niż ta, ale to nic. 3, 2, 1, 0. I co? Jest duża różnica? Bo ja nie wiem. Znaczy jeszcze tego nie wiem, potem będę wiedział, czy jest duża, czy nie ma dużej. Ale według mnie różnica, z tego co widzę nawet tu na monitorze, a na tym małym ekraniku, chociaż ja wiem, że te małe ekraniki na kamerach są zazwyczaj gówniane, ale to nic, ale ja widzę, że nie jest taka zła. Ale zobaczymy to, zobaczymy jak wyjdzie to w praniu. Tak się mówi? Chyba tak, nie wiem.
Zobaczymy, zresztą zobaczymy. Dobra, sprawdzimy sobie ostrość, nastawianie fokusa, fokus. Mam tutaj puszkę od Mirindy, która według mnie jest strasznie niedobra. O fu, jak ja to piłem, to smakowało dosłownie jak ziemia. Ja nie wiem dlaczego, skąd mam takie porównanie, ale mam. Ja ją przybliżę do kamery jak najbliżej się da i zobaczymy, jak szybko złapie ostrość. Ogólnie tak, właśnie tak zrobimy. Dobra, to ja powoli ją będę przybliżał, zobaczymy, jak to będzie działało. Ostrość idzie w górę, z tego co tutaj widzę, znaczy fokus, ostrość, no fokus, ostrość, no jedno i to samo. Już dalej, możemy jeszcze dalej? Nie, to jest tak o, to jest maksimum. I tutaj w sumie jest na połowie ustawione ostrość, ale to nic, dobra jest. Dobra, dobrze to wygląda, tak szczerze mówiąc, wszystko można przeczytać gładko, gładko, fajnie, ogólnie naprawdę podoba mi się to. Teraz zabiorę puszkę jak najszybciej i zobaczymy, jak długo będzie łapała ostrość na mnie. 3, 2, 1, 0, pół. No nie za długo, jeszcze raz, puszka. Ja. Puszka. Ja. Nie działa, dobrze, dobrze, nie działa to jakoś tak super, super jakoś niefajnie, ale ona nie ma łapać mi ostrości, ponieważ ja nie skaczę dużo przed kamerą. Nieważne zresztą, nieważne, ta, nieważne, aha, bo ja skaczę dużo przed kamerą, ale to nic, ale nie będę przecież tak skakał jakoś tak uuuu, prawda, tylko normalnie będę się zachował jak... Prawda? I to w sumie to wszystko, co ja robię, więc właśnie. Prawie zapomniałem o tym, że mieliśmy sprawdzić jeszcze green screena, więc green screen rusza do akcji. Więc tak, najpierw zaczniemy od Logitecha. Na 3 wytniemy green screen. 3, 2, 1, 0, boom! No nie wiem, pomacham trochę rękoma, bo to zazwyczaj daje taki efekt, że nie wiem, że coś tutaj pomiędzy palcami coś utyka takiego, nie wiem, prawda? Zobaczymy, jak to wygląda, czy tutaj tak samo jest to, czy tego nie ma zwyczajnie. Muszę ruszać się na green screenie, ponieważ jeżeli wyjdę, powiedzmy tutaj, to moja ręka zniknie, jeżeli tutaj, to też zniknie, jeżeli tutaj wyjdzie moja głowa, to też zniknie, jeżeli tutaj wyjdzie moja głowa, to też zniknie i tak to właśnie działa. To była właśnie kamera Logitech. Teraz przejdziemy do mojej starej kamery, czyli kamery JVC na 3. Raz, 2, 3. I za chwilę wytnę green screen na 3. Raz, 2, 3. Dobra. Green screen wycięty. Znowu się trochę poruszam. Znowu tutaj porobię tak o, troszeczkę, tak, pięknie, pięknie. Jakby co, to patrzę się teraz na monitor, żeby wiedzieć, gdzie mam ruszać rękoma, nie patrzeć się na kamery, bo to byłoby trochę głupie. O, dobra. Dobra. Powinno wystarczyć, tak mi się wydaje. Jakie jest wasze zdanie? Napiszcie w komentarzu, która według was kamera lepiej pozwoliła wyciąć... Kurde. Pozwoliła mi wyciąć green screen.
I która ogólnie lepiej wyglądała, bo ja będę to wiedział podczas edytowania. Tak. Pewnie będzie mi trudno wyciąć teraz z tej drugiej kamery, tej mojej normalnej kamery green screen, ponieważ nie mam włączonych lamp, zazwyczaj miałem włączone lampy, a z tego co widzę tutaj na Logitechu to zwyczajnie jest potrzebne, wygląda to nawet lepiej bez tej lampy, która jest na górze. No nie wiem, no zobaczymy, zobaczymy, ja jestem ciekawy. A tymczasem kontynuujcie to, co skończyliście, bo ja to nagrywam dopiero po tym, jak już nagrałem to, co musiałem, bo zapomniałem, że miałem to pokazać. Yo, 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 właśnie tak, yeah, dobrze. Więc ja się teraz zabieram do montowania tego filmiku. Ocenę na temat tych kamer, na temat jakości i tego wszystkiego zostawiam wam. Możecie napisać, która według was jest lepsza, która nie jest lepsza. Nic za to nie dostaniecie, ale przynajmniej będziecie mieli satysfakcję, że coś napisaliście, prawda? Ja się teraz z wami żegnam. Widzimy się już niedługo w jakimś odcinku. Ogólnie dzisiaj live, zapraszam na live'a 18:30. To było ogólnie 02.07.2014 rok. Mam nadzieję, że zdążę to wrzucić. Jeżeli nie, no to nie zapraszam na live'a, który już był. Nie, zapraszam na live'a, który już był, obejrzyjcie. Link macie tutaj, jeżeli już. Tutaj, o tu gdzieś, tam, tu, nie wiem, gdzieś tam macie. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć i pa. Moje okularki też was żegnają. Cześć, pa, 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 pa. Pa.